A teraz czas na prognozę pogody. Magda Adamowicz, Stefan Meteo kropka p l.
Dzień dobry.
Witaj. Magda, będzie coraz cieplej?
Zdecydowanie płynie do nas taka fala wiosennego ciepła. To wszystko dlatego, że zmienia się teraz cyrkulacja powietrza na południowo-zachodnią. To jest bardzo przyjemne, bardzo łagodne, a jednocześnie suche powietrze, więc też pogoda się poprawi. I rezultat będzie taki, że na termometrach już w tym tygodniu zobaczymy dwudziestki, a w święta, mówię to jeszcze z dużą ostrożnością, dlatego że do świąt pozostał tydzień, ale widać nawet dwadzieścia pięć stopni w cieniu.
Czyli będzie cieplutko, będzie padać, czy nie?
I trochę, trochę opadów deszczu będzie, ale one nie powinny nam tej pogody zepsuć. No jeśli te prognozy się sprawdzą, to prawdopodobnie święta będą rekordowo ciepłe. Ale zanim o świętach, to zobaczmy na początek, co czeka nas. Bardzo dziękuję.
Cztery minuty dobrych wiadomości.
<laughs> W końcu.
To są fakty po południu. Za chwilę pewnie będą trochę gorsze.
Magda Adamowicz, dzień dobry. Najnowsze prognozy pogody mówią nam o tym, że wiosenne ciepło zaleje całą Polskę. Już jutro wszędzie poczujemy komfort termiczny, a z każdym dniem będzie tylko cieplej. I tak jak wspomniał Kuba Porada, tak też potwierdzam, że na święta śmiało przekroczymy dwadzieścia stopni, być może do tych dwudziestu pięciu stopni się zbliżymy. Ale jeszcze ta noc z mgłami, które będą występować w całym kroju, kraju, ograniczając nam widzialność od stu do trzystu metrów. A więc uwaga, bo warunki na drogach w związku z tym będą trudne. To noc jednak pogodna, bez opadów, ale jeśli pogodna, no to niestety też przymrozki. Na termometrach od minus trzech stopni w Rzeszowie, minus dwa stopnie w Lublinie, minus jeden stopień wskażą termometry w centrum, a najcieplej tej nocy, bo zero, prognozujemy w Szczecinie. A w ciągu dnia czeka nas tylko piękna i słoneczna pogoda. Co prawda rano jeszcze będzie trochę chmur, zwłaszcza na północy, ale z każdą godziną niebo będzie się wypogadzać, a najwięcej słońca prognozujemy na Śląsku. Tutaj niemal bezchmurna pogoda przez cały dzień. Jeszcze dzisiaj w wielu regionach występują opady deszczu i burze. To związane z frontem atmosferycznym. Aktualnie mamy burze na Podlasiu, ale jutro bez opadów i bez burz w całym kraju. Na termometrach od dziewięciu stopni w Suwałkach, dwanaście stopni na wschodzie, piętnaście na południu, a najcieplejszy będzie Wrocław. Tutaj szesnaście stopni. Wiatr umiarkowany, choć na południu może powiać, może powiać mocniej do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, a ciśnienie cały czas się waha. Na barometrach w Warszawie dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery hektopaskale. To zobaczmy w takim razie te fale ciepła w kolejnych dniach.